Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Emila Sędziak, ekspert do spraw negocjacji międzynarodowych.
Dzień dobry, dzień dobry pani.
Bardzo to poważnie brzmi, negocjacje międzynarodowe. To jakie mogą być negocjacje takie, które pani przeprowadza?
Negocjacje międzynarodowe niczym się tak naprawdę nie różnią od tych, które robimy tutaj w Polsce, natomiast jest to poszerzone o inne rynki, czyli współpracujemy bezpośrednio z różnymi krajami. Ja nie ukrywam, że mam po prostu wybrany swój teren i współpracuję z większością krajów, jeżeli chodzi o Europę Zachodnią, czy Stany Zjednoczone, też Turcja. No bo przede wszystkim mam doświadczenie w pracy z tymi krajami i negocjuję na przykład w imieniu moich klientów umowy, warunki umów dla nich, czy to sprzedażowe, czy pomagam wprowadzić nowy produkt na rynek zagraniczny. Na przykład Polacy produkują świetne różne rzeczy, ale nie potrafią tego sprzedać na rynku zagranicznym, więc wtedy ja pomagam im na początku znaleźć właśnie taki rynek, zbadać rynek pod względem ceny danego produktu, wynegocjować warunki umowy, na przykład z daną hurtownią, czy bezpośrednio z osobami, które będą właśnie to kupowały i rozprowadzały dalej po innych krajach, a potem też pomagam im zatrudnić osoby, które docelowo już będą też pilnować właśnie tej sprzedaży międzynarodowej, więc i zakres jest dość szeroki, natomiast wszystko opiera się i sprowadza się do negocjacji. Tak samo jakbyśmy negocjowali z Polakiem, tyle tylko, że z osobami z zagranicy.
Czy łatwiej negocjuje się z Polakami, czy osobami z zagranicy?
Tutaj powiem szczerze, że jeżeli chodzi o mnie, bo oczywiście nie będę się wypowiadać w imieniu innych osób, mi łatwiej negocjuje się z osobami z zagranicy. Być może też dlatego, że ja praktycznie od 2009 roku tak naprawdę działam w biznesie międzynarodowym i z polskim biznesem mam do czynienia dopiero od 4 lat tak naprawdę, wtedy, bo od 4 lat prowadzę swoją firmę i wspieram Polaków. Natomiast uważam, że na przykład bardzo różnimy się od niektórych krajów, jeżeli chodzi o komunikację, o negocjacje. My jesteśmy takim narodem dosyć twardym, ponieważ często jest w naszym biznesie, jeżeli chodzi o negocjacje, wszystko albo nic, tak? Czyli albo bierzesz po tej cenie, albo jest na przykład, nie wiem, 100 iluś chętnych na ten produkt poza tobą. Więc to są już takie bardzo twarde negocjacje, jesteśmy twardymi negocjatorami, nie lubimy i chodzić na ustępstwa, więc ja wolę naprawdę negocjować z innymi krajami, tam w tych krajach, gdzie rzeczywiście komunikacja jest otwarta, bardzo budowana na relacjach, wtedy kiedy dążymy rzeczywiście do tego, żeby okej, ja mam korzyść z tej umowy, ale ja rozumiem, że ty też musisz mieć korzyść z tej umowy, po to, żebyśmy później nasz biznes opierali na relacjach i żeby to było długofalowe, żeby to nie było tylko tak, że podpisujemy jednego przysłowiowego deala, a później już nikt nie chce na nas patrzeć, tak? No bo
No a jak to w perspektywie Wygląda? Ten, kto jest elastyczny czy twardy, szybciej odnosi sukces albo może w perspektywie czasu. Jak to właśnie wygląda?
Ja uważam zawsze elastyczny. Twardy negocjator zawsze przegrywa. Ja lubię takie powiedzenie, ponieważ bardzo często moi klienci mówią, jak tu negocjować z tymi potworami. Zresztą jest też taka pozycja, jest taka książka, jak negocjować z potworami. I taki potwór.
A kto to jest ten potwór?
O, właśnie, kto to jest ten potwór? Dokładnie.
Chyba nie Polacy.
Nie, ja myślę, że to nie tylko, to taki potwór negocjacyjny to w ogóle może zdarzyć się wszędzie, na całym świecie. Przede wszystkim jest to osoba, która zazwyczaj, powiem tak, bardzo wysoko postawiona, która ma, na przykład jest prezesem czy dyrektorem jakichś dużych czy korporacji, czy firm i ma tą pozycję negocjacyjną silną i wykorzystuje ją bardzo często do tego, żeby powiedzieć właśnie wszystko albo nic, tak? Czyli ktoś przychodzi, chce zaoferować cokolwiek, czy z ofertą, propozycją, no i taka osoba, wiedząc, że ma tutaj siłę negocjacyjną, mówi, że no, masz teraz 30 sekund, albo mi coś sprzedasz, albo nie. No to już wtedy automatycznie wiemy, że mamy do czynienia z kimś, kto jest bardzo takim ciężkim negocjatorem. Wiemy, że te 30 sekund no to nie jesteśmy w stanie przedstawić naszej oferty. No i to są takie właśnie potwory. Natomiast one docelowo, to tak już mówię w kontekście.
Docelowo odnoszą sukces, ale ja, ponieważ pani już tu zahaczyła o pewien temat, który mnie interesuje, bo to jest ta presja czasowa, presja czasu.
Tak. Właśnie, właśnie.
Ta presja czasu, ja bym chciała zapytać, bo tak naprawdę nasz temat to są chwyty marketingowe, które działają na podświadomość klienta i ta presja czasu też jakby się tutaj gdzieś zasadza.
Dokładnie. Bardzo mocno, bardzo mocno. Ja uważam w ogóle, że w dzisiejszych czasach, czy to w e-commerce, czy nawet w biznesie offline, wiele osób, które sprzedają, wykorzystują tą presję czasu do tego, żeby klient podjął szybciej decyzję o zakupie albo w ogóle, żeby podjął decyzję o zakupie.
A jak wygląda ta presja czasu w stosunku do klienta?
Tak. Już mówię. Najczęściej to są sytuacje typu masz 24 godziny na zakupienie tego, bo po 24 godzinach będzie to zupełnie inna cena, albo w ogóle zniknie z oferty. Tak samo jest w biznesach, jeżeli chodzi o negocjacje. Te warunki, które teraz przedstawiliśmy, są ważne tylko przez 24 godziny i albo się na nie zgodzicie, albo już po 24 godzinach będzie...
Ale jak się przyjrzymy, to teraz niedawno przecież była taka sytuacja, był piątek, gdzie wszyscy szaleli.
Tak.
Ostatnie minuty kupuj, bo jak nie, to koniec, a na drugi dzień ceny spadły.
Tak. Tak, <laughs> no właśnie, a na drugi dzień ceny spadły. Dokładnie, no teraz w ogóle wchodzi też taki przepis w Polsce, bo jeżeli chodzi w ogóle o ten Black Friday w Polsce, no to on troszeczkę był oszukiwany, powiem szczerze. No ale też na szczęście wchodzi nowy przepis, że trzeba będzie klientowi przedstawić cenę z ostatnich 30 dni danego produktu, więc jeżeli będzie Black Friday, to będzie widać.
No właśnie, a jeżeli... Tak, właśnie. A jak klienci byli oszukiwani do tej pory?
No najczęściej to było, Do tej pory to było tak, że chwilę przed Black Friday, dosłownie to zazwyczaj było tydzień bądź 2 tygodnie przed, była cena drastycznie podwyższana danego produktu, czy też usługi, no bo to wiadomo, sprzedajemy i produkty, i usługi. I nagle na Black Friday wielka obniżka, a w rzeczywistości to była cena, która jest ceną zazwyczaj regularną tego produktu. To było sztuczne zawyżanie przed, żeby pokazać, że jest niżej, a jak zobaczymy sobie na historię, no to tak wychodziło, że to jest regularna cena. I to są praktyki stosowane w Polsce notorycznie.
No to nawet na to tak, nabierali się ci, którzy często te sumy, te kwoty, te ceny jakby obserwując, chcąc zakupić jakiś towar, a później przychodzą do sklepu i się dziwią, kurczę, czyżbym sklerozę miał, czy prawda, tak się zdarza.
Dokładnie. Dokładnie.
A to są właśnie te zawyżane ceny. No dobrze, ale my to dzisiaj rozmawiamy o chwytach marketingowych, które mają działać na podświadomość.
Tak. Tak.
Wchodzimy do sklepu, wiadomo, że za chwilę święta, już robimy zakupy, prezenty. Czego się wystrzegać? Gdzie te haczyki wszystkie są na nas naszykowane?
No one są tak na dobrą sprawę wszędzie. Przede wszystkim to jest ten czas, o którym teraz wspomniałyśmy, ale bardzo często też sprzedawcy używają tak zwanego języka perswazji, czyli wywierania wpływu. Co to jest? Powiedzmy, no jeszcze jest początek grudnia, okej, możemy już być w tym klimacie świątecznym. Być może idziemy do sklepu w ogóle jeszcze nie myśląc na ten temat, żeby kupić bombki czy jakieś stroiki, tylko idziemy po mleko, chleb, zwykłe zakupy. A przy okazji łapie nas taki sprzedawca i mówi coś takiego. Czy wyobrażała sobie już Pani, jak będzie wyglądała Pani choinka? Proszę sobie wyobrazić, że z naszymi bombkami, które dzisiaj tylko i wyłącznie są w tej i w tej cenie, będzie wyglądała luksusowo, ponieważ zawiera elementy złota i tak dalej. Proszę sobie wyobrazić. Czyli to są takie typowe chwyty marketingowe, które działają na podświadomość. Jeżeli mówimy do klienta, proszę sobie wyobrazić, czyli do nas, jak ktoś tak mówi, to my automatycznie sobie to wyobrażamy. Czyli to jest coś, co nasz mózg nie potrafi rozróżnić od tego, czy to jest realne, czy to jest nierealne, czyli automatycznie sobie wyobrażamy to, co ktoś do nas mówi. I to chcemy. Czyli to sprawia, że szybciej będziemy chcieli daną rzecz kupić, aniżeli jak ktoś nam powie, proszę zobaczyć, tu są bombki, tak? Bo my powiemy, dobra, nie dzisiaj, idę dalej. Ale jak już ktoś nas zaczepi i wpłynie na tą naszą podświadomość takimi właśnie językiem perswazji, no to już naszemu mózgowi jest trudniej z tego wyjść.
A teraz mamy do czynienia ze sprzedawcą albo z hostessą, która znakomicie wygląda i tworzy wrażenie wyjątkowości, wyjątkowej osoby, a jeszcze wyjątkowości tego towaru, który chce nam wepchnąć.
Tak. O, tak. <laughs> No właśnie, dokładnie, dokładnie. No i teraz jeżeli widzimy i piękną kobietę, i kobietę, która jest przeszkolona z tych technik sprzedaży, no to bardzo często jest nam ciężko później z tego wyjść. Nawet czasami zdarza się sytuacja, że wracamy do domu. Ostatnio rozmawiałam z moją klientką, która właśnie mówiła, słuchaj, dałam się po prostu nabrać na to, co ja z tobą ćwiczę. I ona mówi właśnie, że Była piękna hostesa, używała tych języków perswazji, ona też, moja klientka była w stanie to rozróżnić, bo my sobie to przerabiamy na konsultacjach, więc wiedziała, o co chodzi, ale ona mówi, że tak działała na jej podświadomość, że ona wróciła do domu, nie kupiła tego produktu, usiadła na 10 minut i wsiadła w samochód i pojechała i go kupiła. Bo tak jej mózg po prostu te obrazy widział, <laughs> nie?
<laughs> To rzeczywiście. Bo jeszcze jak się nabierzemy na to w sklepie i kupimy dwie pary spodni zamiast jednej i cudownie się czujemy, co prawda jak przyjdziemy do domu, to myślimy, po co mi ta druga para spodni, jeszcze te buty.
Tak.
No niemniej jednak to się dzieje i to się dzieje u osób, które tak naprawdę tworzą dystans w tych sklepach, żeby, no, są rozsądne, tak racjonalnie myślą, też się na to nabierają.
Dokładnie.
To są sztuczki, o co tu chodzi?
Oczywiście. Oczywiście, to jest to, że działają na naszą podświadomość, nasz mózg. Właśnie o to chodzi, że nasz mózg bardzo często nie rozróżnia, co jest realne, a co jest nierealne. I badania naprawdę tego dowodzą, jak będziemy szukać, czy w internecie, gdziekolwiek. Bardzo często osoby, które badają nasz mózg, w ostatnich czasach są publikowane badania, które mówią, że nasz mózg właśnie nie odróżnia realny, nierealny. Dlatego na przykład wpajają do głowy na przykład sprzedawcom, żeby nie używali słowa nie. Dlaczego? Bo też zbadali, że nasz mózg nie odróżnia słowa nie. Bo jak mówimy, nie wyobrażaj sobie teraz zielonego słonia, który stoi na pustyni i patrzy się na ciebie i nie wyobrażaj sobie, że on teraz akurat chce ci coś powiedzieć. No to w tym momencie nasz mózg właśnie widzi tego słonia, który stoi na pustyni, fioletowy i jeszcze chce nam coś powiedzieć. Bo nasz mózg nie rozróżnia nie. Tak samo nie rozróżnia właśnie tego realu i nierealu. I jeżeli my będziemy takie komunikaty, my jako sprzedawcy powiem, używać w stosunku do klienta, to mózg klienta nie jest w stanie rozróżnić jednego i drugiego i on tego chce. Czyli jeżeli podświadomie wykreujemy taką chęć posiadania czegokolwiek, czy to usługi, czy właśnie jakiejś rzeczy, czy tego pary butów, no to mózg automatycznie będzie dążył do tego, że my to kupimy, a my kupujemy emocjami. Nie kupujemy racjonalnie. Ta baza naszego mózgu, która odpowiada za racjonalne myślenie, ona się włącza dopiero po czasie. A to jest już zazwyczaj za późno.
Jak już mamy konto opróżnione.
Właśnie, jak już mamy konto opróżnione, a czasami jeszcze zdarza się tak, że te racjonalne, nawet jeżeli nam się pojawi szybciej, to ten umysł nieracjonalny, czyli ten, który właśnie jest nieświadomy, działa, on automatycznie usprawiedliwia ten nasz zakup, czyli nie chcemy wydać, powiedzmy, tyle pieniędzy na te spodnie, bo jest nam to niepotrzebne, ale automatycznie ten nieświadomy umysł mówi, no okej, ale taka promocja już się nie zdarzy, tu jest Black Friday, idą święta, być może założysz te dwie pary spodni, masz 2 dni świąt, będziesz miał akurat dwie pary spodni nowych, no i automatycznie jeden z drugim jak gdyby sobie tak walczy. I to tak wygląda i teraz sprzedawcy naprawdę są tego świadomi, już będą używać wszystkiego, wszystkich technik. Mało tego, są teraz bardzo to, o którym właśnie pani też wspomniała, że kup trzecią parę, no to będziesz miał coś tam jeszcze innego, albo dostaniesz ileś tam procent zniżki. To są typowe techniki sprzedażowe, czyli tak zwany cross-selling i upselling. Cross-selling, czyli kup coś i jak dokupisz jeszcze coś innego, no to dostaniesz więcej, albo w ogóle nie, że jakąkolwiek zniżkę. Na przykład na Orlenie jak jesteśmy, jak kupujemy kawę, praktycznie zawsze pada pytanie, a może ciastko do kawy? I jest mnóstwo osób, które kupią to ciastko pomimo tego, że one wcześniej w ogóle nawet nie myślały o tym, żeby to ciastko kupić, prawda?
Tak. Tak. A proszę mi powiedzieć, bo często zdarza się coś takiego, że wchodzimy do sklepu, często robimy zakupy, no i pan sprzedawca, którego bardzo lubimy, komplementuje nas. No i później jak tu temu sprzedawcy odmówić?
O tak. No właśnie, a jeszcze jak jesteśmy, czasami wyjdziemy z domu, jesteśmy niezadowoleni, jesteśmy w złym humorze i akurat trafimy na kogoś, kto nam powie miłe słowo, to byśmy taką osobę ozłocili, prawda? Więc to się bardzo często zdarza i sprzedawcy też są uczeni na szkoleniach tego, że właśnie mają przede wszystkim po pierwsze słuchać ludzi, bo ludzie siebie nawzajem nie słuchają, więc oni mają być tacy, którzy słuchają, a z drugiej strony właśnie mają wyczuć, czy dana osoba lubi komplementy, czy nie, bo to też można wyłapać takimi sposobami niektórymi i to dobry sprzedawca, który już sprzedaje i też dobrym psychologiem jest, to też wyłapie. I jak już wyłapiemy, że to jest na przykład kobieta, która jest uciemiężona, powiedzmy, przez życie, nikt jej dawno nie powiedział miłego słowa, no to jak ktoś tak powie, no to ona wyda ostatnią złotówkę, żeby tylko rzeczywiście podziękować jak gdyby za ten komplement. Wtedy powinna nam się pojawić taka blokada asertywna, czyli są takie komunikaty asertywne, które blokują jak gdyby właśnie to fałszywe udzielanie komplementów, bo co innego jest, jeżeli rzeczywiście ktoś tak twierdzi i wejdziemy w rozmowę z kimś, kto naprawdę uważa, tak uważa, i to jest prawdą, a co innego, jeżeli ktoś ma wyuczone konstrukcje i komplementuje i czasami może się zdarzyć tak, że będzie komplementował blondynkę po raz 10, a przed nim stoi brunetka i takie faux pas popełni, bo już ma tak wyuczone po prostu te schematy. Więc wtedy, jeżeli wyłapujemy, że ktoś to robi z automatu i nie jest szczery w swoich przekazach, powinniśmy właśnie być uzbrojeni właśnie w takie komunikaty asertywne. Czyli albo po prostu delikatnie podziękować i powiedzieć nie dziękuję. Gdzieś tam nam się pewnie miło zrobiło, no bo usłyszeliśmy komplement, ale trzeba mieć w tyle głowy, że trzeba powiedzieć nie. Ja już mam wyrobioną taką sytuację, że mi jak ktoś, to też nie jest dobre, ale mi jak już zaczyna ktoś prawić komplementy, to ja tylko czekam, co mi chce sprzedać. I mi się już automatycznie wręcz w drugą stronę to załącza, bo ja mówię, nie?
To jest dobre, co pani mówi, ale też nie zawsze działa, bo zależy, w jakim sklepie jesteśmy i w jakim jesteśmy stanie.
Tak. Tak, dokładnie.
I czasami to jest tak, że to tworzenie wrażenia wyjątkowości to tak nas omota, że po prostu tą rzecz wyjątkową to my chcemy mieć.
Dokładnie.
Mało tego, tą wyjątkową rzecz kupimy, to jeszcze drugą wyjątkową kupimy, pomimo tego, że poszliśmy na zakupy na przeceny, że przeceniony towar chcieliśmy kupić, a przychodzimy z normalnym.
Tak. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Ja się zgadzam się w 100%, że tak jest. To wyjątkowość jest tworzona przez sklepy w bardzo różny sposób. Proszę zauważyć, że nie, dlaczego czasami wchodzimy do jednego sklepu i w tym sklepie inaczej pachnie.
Niektóre marki już to stosują, że używają specjalnie jednego zapachu po to, żeby klient wracał po ten zapach, bo to jest zapach przyjemny, jest zbadany oczywiście wcześniej na wielu osobach, żeby wiedzieli, jaki zapach jest najwięcej lubiany przez ludzi. No i ten zapach później jest cały czas rozpuszczany codziennie, codziennie w tym sklepie. I później jak wchodzimy, to my też się czujemy wyjątkowo, że w tym sklepie jest. Kreowanie tej atmosfery wyjątkowości jest dosyć powszechne w dzisiejszych czasach. Bardzo mocno. Więc no, bardzo.
Tak, i my się na to łapiemy, no ale jesteśmy w okresie przedświątecznym i żeby nas nie wykończyli finansowo ci sprzedawcy tak szkoleni, ja sądziłam, że sprzedawca to zwykły, normalny taki zawód, a tu się okazuje, że to jest, jak można to nazwać?
Finansowo, tak. Nie. To jest ogólnie, ja powiem pani szczerze, że taki dobry sprzedawca to jest nauczony w dzisiejszych czasach negocjacji, języka perswazji, języka wpływu i jeszcze przy okazji technik psychologicznych, znaczy na pewno trochę zna też psychologii. Taki sprzedawca, który posiada te wszystkie cechy, no to już jest w stanie wpłynąć na pewno na nasz poziom myślenia na pewno, prawda? Więc no, sprzedawców oczywiście też się dzieli na takich, no, którzy stoją za ladą i tylko sprzedają i nie będą wywierać wpływu, ale z drugiej strony są też tacy wyszkoleni sprzedawcy, którzy już osiągają bardzo wysokie budżety dla firm. No i to już są osoby, które bardzo mocno wchodzą właśnie w tą naszą podświadomość.
No tak, to są profesjonaliści wysokiej klasy, bo też zdarzają się tacy, gdzie idziemy i proszę, to co kupiłam tydzień temu, pani szuka, w ogóle pojęcia nie ma, no ale to rezygnujemy i wychodzimy.
Tak. Dokładnie.
No ale tam, gdzie nas chcą złowić, to rzeczywiście jest to sprzedawca profesjonalista. No i dobrze, i teraz mając tego profesjonalistę, mamy te święta, to co zrobić, żeby...
Tak. Co zrobić, żeby nie wpaść? Ja powiem, <laughs> jaką mam technikę, stosuję już ją od jakiegoś czasu.
<laughs>
Ja sobie wszystko budżetuję. Ja wiem, że to trochę czasu trwa, ale ja mam takiego Excela na święta chociażby przygotowanego już w listopadzie na początku. I ja wiem, ile mogę wydać na prezenty, na ozdoby, na ciasto, na wszystko. I cokolwiek kto mi nie powie, ja mam tego Excela w telefonie, nawet jak zapomnę, widzę, że zbliża się do mnie sprzedawca z czymś wyjątkowym, super fajnym, na przykład bombki powiedzmy, i ja wtedy szybciutko sobie odpalam tego Excela, mam go na Google Drive, więc od razu go widzę, zresztą na pulpicie go mam i widzę, ok, zostało mi jeszcze 20 zł, więc ja mówię wprost do takiego sprzedawcy, proszę pana, ja budżetuję swoje wydatki, zostało mi 20 zł, jeżeli jest mi pan w stanie zaoferować coś wyjątkowego za 20 zł, to ja to kupię, jeżeli to będzie kosztowało więcej niż 20 zł, to automatycznie mówię, że nie. I zazwyczaj jest konsternacja w oczach sprzedawcy, bo oni wtedy myślą szybko, czy mają coś za te 20 zł, czy nie. Jeżeli nie, no to nie mamy zazwyczaj jest. A ja mówię, dobrze, to dziękuję bardzo, do widzenia. Bo Podaję konkretne oczekiwania i ja myślę, że to jest najlepsza metoda, podać konkretne oczekiwania. Albo mówimy nie, bo już nie mam budżetu, już mi się skończył, być może za rok, dziękuję bardzo, do widzenia. Albo mówię ok, został mi taki, taki budżet, jeżeli jest mi pan w stanie coś pokazać ciekawego, fajnego, być może się zastanowię. Trzeba być bardzo takim stanowczym. Ja wiem, że to nie jest łatwe, ale inaczej wyjdziemy z pustym portfelem.
Czyli tak, tu się kłania taka zasada, że trzeba na zakupy wychodzić z konkretami, czyli jeżeli chcemy czegoś konkretnego i trzeba się najeść, to jest bardzo ważna rzecz, zjadamy obiad, no i konkretne zakupy, bo często wychodzimy i mówimy, no jadę, idę, coś muszę kupić.
Tak. Tak. Tak.
O, i to jest najgorsze, co może nas spotkać.
Tak. I coś to jest najgorsze, co może spotkać. Dokładnie, bo my chodzimy po to coś, tak naprawdę mamy cały koszyk i jeszcze chodzimy, bo nie wiemy, czy to coś już mamy, nie? Więc no, to jest chyba to jest złudne, to jest po prostu złudne.
<laughs> Czy to coś już mamy? No to prawda. I jeszcze zapytam, bo też są takie końcówki cen 99 groszy, na które my się łapiemy, ale są jeszcze podobno teraz takie, gdzie siódemki są 78, 87, 97.
O, tak. Mhm.
Ta siódemka chyba robi tu jakąś magiczną robotę.
Tak, magiczną robotę, bo wie pani co, też są badania prowadzone na temat właśnie, które liczby są przez klientów najbardziej takie, no, które najbardziej lubią, tak, a których nie. I właśnie ta siódemka bardzo często się pojawia. Czwórka się nie pojawia, nie wiem dlaczego. Gdzieś te badania właśnie ostatnio czytałam na LinkedInie, jakiś fajny artykuł znalazłam.
Czwórka jest nieszczęśliwa.
Nieszczęśliwa jest, o właśnie. I tej czwórki właśnie ludzie nie chcą pokazywać, sprzedawcy nie chcą, ale siódemka właśnie podobno super fajna. To jest jedna rzecz. Czyli te badania prowadzone na temat właśnie jak nasz mózg działa, bo to znowu jest wszystko działa się na podświadomie. Przecież świadomie jakby ktoś nas zapytał, która liczba sprawi, że ty kupisz, no to my jakby nasz świadomy umysł zaczął na chwilę mówić, to mówi, no Boże, o co wam chodzi przecież, to jest nierealne, o co wy mnie pytacie. Ale podświadomie nasz mózg rzeczywiście wybierze konkretną cyfrę, tak? I być może, jeżeli coś będzie kosztowało 74, to nie kupimy, ale 79 to już kupimy. No bo już są cyfry, które gdzieś tam w naszej podświadomości są wybrane za te, które są okej, powiedzmy, w naszej kulturze. I to jest raz, a dwa, no to wszyscy już wiedzą, że te 99, 9 i tak dalej, wszystkim się to przejadło. I już nasz umysł nie reaguje tak na to, jak reagował kiedyś. Ja pamiętam te czasy, kiedy te końcówki wprowadzane zostały, to pamiętam jeszcze, jak moja mama mówiła, że to kosztuje 70 złotych. Ja mówię, mama, jakie 70 złotych? Zobacz, 79,99 to kosztuje 80. Więc wszyscy jeszcze mówili wtedy 70.
To robi wrażenie.
Teraz już nie. Tak, tak, bo robi, tak, dokładnie. I teraz już to, że tak powiem, już ludzie są bardziej świadomi i sprzedawcy też to zauważyli, którzy kreują właśnie tą politykę cenową, więc poszli w drugą stronę i to jest właśnie to, co przed chwilą pani wspomniała, czyli to kreowanie tych liczb, nie?
No tak.
Żeby się dobrze, dobrze nasz umysł przeczytał.
A teraz ostatni rzut, idziemy już do kasy, a przy kasie czekają produkty.
Tak, tak. Tam jest pełno, produktów pełno i to są zazwyczaj produkty Typowo takiej powiedzmy pierwszej potrzeby. Jakaś guma do żucia, woda do picia, bo przecież pić mi się zachciało po chodzeniu w tym sklepie, nie?
Tabletki na ból głowy.
Ta, dokładnie, ja się cały czas na to łapię, cały czas kupuję. Tabletki na ból głowy.
Wapno, ja też.
<laughs> Właśnie, no widzi pani, bo to jest typowe.
No i jeszcze zapalniczki, jak ktoś pali zapalniczki, zapałki, o tego typu produkty.
Tak.
Jakieś ciasteczka.
Dokładnie. Ciasteczka, bo to jest coś, co my czekamy, jesteśmy w tym ferworze zakupów, bo jednak jesteśmy, nasz mózg jest nastawiony na to, że okej, zaraz wydam te pieniądze, jestem tutaj po to, żeby zrobić zakupy, a nie po to, żeby sobie pochodzić, więc jeszcze te nasze oczy automatycznie chodzą. Dlaczego te nasze oczy automatycznie nie chodzą, jak jedziemy w autobusie? Bo nasz mózg wcześniej wiedział, że po prostu ma wsiąść do autobusu i jechać i się skoncentrować na drodze albo słuchać audiobooka, cokolwiek, co dana osoba robi w autobusie. Ale jak już jest w sklepie, no to on jest nastawiony na kupowanie. Więc my nie będziemy siedzieli w kolejce i nie będziemy tak wyglądali, jak wyglądamy w autobusie, tylko po prostu ta głowa nam wszędzie chodzi, bo tu znowu wkracza to, że nasz podświadomy mózg daje nam do zrozumienia kup, oglądaj, patrz, nie?
Tak, to jest przy kasie, ale ja jeszcze się cofnę, bo to jest też ciekawe zagadnienie. Nasi mężczyźni, jak my idziemy z nimi do marketów, do tych gigantycznych sklepów, <laughs> to oni siedzą przed tymi sklepami niejednokrotnie z dziećmi i tam siedzą.
Dokładnie.
No a my mamy też presję czasu.
Tak. Dokładnie, dokładnie. Jeszcze widzimy, jak oni tam siedzą w ogóle i jeszcze mają te miny nietęgie, bo przecież czekają za nami. No to jest zawsze piękny widok, jak ja idę i widzę tych mężczyzn siedzących albo z tymi dziećmi, albo z tymi pakunkami, tylko patrzą na zegarek, pokazują tym kobietom. Dlatego ja powiem szczerze, ja nie pamiętam, kiedy ostatnio byłam na zakupach z mężczyzną. Nie robię tego w ogóle. Zazwyczaj chodzę sama albo z koleżanką, bo ja nie chcę czuć tej presji. Bo jak wiem, że mam tą presję, to po prostu kupię szybciej. A poza tym zazwyczaj jeszcze kobiety, jaki największy błąd robią, wychodzą, jak wyglądam, no przecież taki mężczyzna oczywiście powie, że fantastycznie.
No powie, kochanie, cudownie wyglądasz, bierz wszystko.
Tak, wiesz, wszystko idziemy już, bo już mam dosyć tutaj czekania, nie?
<laughs>
Więc to jest najgorsze, co może po prostu się przytrafić, więc no nie, nie, nie. Lepiej na zakupy chodzić samej albo z koleżankami, spędzić sobie przy okazji jakiś miły czas. Zresztą jest taka koleżanka, która wprost powie, nie, wyglądasz za grubo, tu za chudo, tu ci coś wystaje, to nie. Więc lepiej z kimś takim, aniżeli właśnie z mężczyzną, który już przyklepie wszystko, byle się tylko ruszyć z miejsca i jechać do domu, prawda? Bo to też jest ta presja. To też jest ta presja.
To prawda. Zakupy to coś cudownego rzeczywiście, tylko no niestety kosztują, czyli pieniądz tam ma wartość, to opanujmy się trochę.
Tak.
No to może takie podsumowanie tego.
To ja myślę, że najważniejsze teraz, żeby nie dać się zwariować pod ten koniec roku, czyli pod te całe Boże Narodzenie, a przy okazji w ogóle to, że mamy inflację, no i każdego te portfele są rzeczywiście uszczuplone. Ja naprawdę radzę każdemu zrobić sobie plan, <clears throat> zajrzeć w konto, zobaczyć, ile rzeczywiście realnie możemy wydać na te święta, żeby się nie zapożyczać.
Realnie powtarzam, tak? Więc czasami to mogą być naprawdę małe kwoty. I co możemy według tych małych kwot zrobić? Czy wtedy zamawiamy jedzenie z cateringiem, czy na przykład sami robimy jedzenie, czy rezygnujemy z kupowania prezentów na ten rok i uświadamiamy rodzinę, że dzisiaj w tym roku akurat nie. I rzeczywiście wobec tego budżetu planujemy sobie potem wszystko na poszczególne części. I chodzimy z tym, naprawdę w dzisiejszych czasach nie musimy z kartką papieru chodzić, mamy telefon, patrzymy, od razu widzimy, ok, to już mam wyzerowane wszystko, więc idę jak robot, idę tylko po chleb, mleko, masło, bo to mi jest potrzebne, bo ja już mam i tak wyzerowane te wszystkie inne rzeczy.
A z tym chlebem też trzeba uważać, bo oglądałam niedawno badania, że właśnie tego chleba na święta kupujemy najwięcej i się wyrzuca.
Tak, no pewnie, pewnie, że tak. A poza tym chleb zazwyczaj jest usytuowany bardzo często gdzieś tam na końcu. W ogóle te produkty w sklepach pierwszej potrzeby zazwyczaj są na samym końcu. Dlaczego? Dlatego, że nawet taka osoba robot, która jest tylko i wyłącznie wchodzi po to, żeby kupić te produkty pierwszej potrzeby, to być może w międzyczasie, jak będzie szła po te produkty pierwszej potrzeby, które są na samym końcu, być może skusi się na coś jeszcze, nie? Więc to jest właśnie, to też są celowe zadania. Tak samo jak na przykład ceny, patrzmy przede wszystkim na ceny na półkach, na artykuły, które są bardzo wysoko albo bardzo nisko, bo zazwyczaj są to artykuły tej samej jakości, ale jest tańsze, bo na wysokości naszego wzroku zazwyczaj są to artykuły, które są promowane przez dany market, który ma podpisane jakieś umowy reklamowe, albo są to produkty, które są najdroższe, bo chcą najwięcej zarobić, albo mają po prostu najwyższą marżę. Więc oglądajmy się, jak szukamy, za tymi samymi produktami, z tej samej, powiedzmy, półki, ale na dole i do góry, czyli tam, gdzie ten nasz wzrok nie jest taki typowy, tak, że sięga idealnie z naszym wzrokiem, bo tam są produkty, które są najbardziej wartościowe, ale dla marketu, nie dla nas.
Tak się zastanawiam, teraz mi do głowy przyszło, czy te wpadki takie zakupowe to częściej robią młode osoby czy starsze? Czy są takie badania?
Oj, tego nie wiem. Powiem szczerze, że nie patrzyłam jeszcze, bym musiała rzeczywiście sobie znaleźć, bo to jest ciekawe zagadnienie. Ja myślę, że z perspektywy takiego, jak teraz oglądam, tak myślę, bo z przekroju, czy z moich znajomych, czy moich klientów, powiem szczerze, że chyba jest różnie. Mam wrażenie, ale to tylko jest moja opinia, mam wrażenie, że jednak te osoby chyba w granicach 40, 30, 30, no około 40 wydają jednak tych pieniędzy najwięcej. Nie wiem, czy to przypadkiem nie jest też połączenie z tego, że te osoby jeszcze pamiętają za czasów ten komunizm, stanie w tych kolejkach i to, że nie było to wszystko dostępne i teraz jednak gdzieś tam nam się to wszystko zapisało w głowie bo ja akurat z tego pokolenia jestem i pamiętam jeszcze te czasy i być może to gdzieś właśnie ten ferwor jest taki, żeby pcha nas do tego, żeby kupować, bo pamiętamy te czasy, gdzie tego nie było. Zresztą ja pamiętam notorycznie, jak wspominamy, o, bo za naszych czasów to przecież pomarańcza to była tylko na Boże Narodzenie, a teraz to gdzie się nie obejrzy, to tych pomarańczy jest pełno i może ten mózg w ogóle tak działa. Jak patrzę na przykład z pokolenia mojego syna, który ma 20 lat, no to on jak już idzie do sklepu, to on naprawdę idzie tylko po to, co potrzebuje, ale być może po konkret.
Po konkret, ale to też tak, ale to ja myślę, że to jest też męskie patrzenie.
Mhm.
Mężczyźni trochę inaczej kupują.
Tak.
Oni kupują konkret i zawsze dobrze <laughs> wyglądają. Ja to wiem po swoim synu.
Tak. No to jest po prostu takie niesprawiedliwe. <laughs> To jest takie niesprawiedliwe.
Bardzo niesprawiedliwe.
Mówię, bo jak to w ogóle, no niesprawiedliwe.
<laughs> A człowiek ma pełną szafę i jak wychodzi, to się nie ma w co ubrać. <laughs>
Dokładnie. I jeszcze trzeba makijaż zrobić i fryzurę. Oni w ogóle tam prawie niektórzy to się w ogóle nie czeszą. I tak dobrze wyglądają, zawsze mają garnitur, obojętnie który garnitur nie założą, czy koszulę, zawsze każdy pięknie wygląda, tak? Więc no, to jest naprawdę niesprawiedliwe.
Tak. I zawsze znakomicie wyglądają.
<laughs>
No to super, fajnie. Święta przed nami, uważajmy, za dużo nie wydawajmy, żeby trochę tych pieniędzy nam zostało na przyszły rok.
Tak, uważajmy.
A ja bardzo Pani dziękuję za wywiad.
Tak. Dziękuję również.
Gościem Radia Parada była Emilia Sędziak, ekspert do spraw negocjacji międzynarodowych. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Forum Radia Rock Parada.